Siema ludziska, z tej strony Phanarro i witam was w kolejnym odcinku z gry Max Payne 2. W ostatnim odcinku skończyliśmy, on tak się tu fajnie biega. Czekaj, da się stąd wyjść? Czekaj, damy radę. O, też tak skacze. Myślałem, że on tak nie umie. Dobra. No w ostatnim odcinku... Pamiętacie? Chyba sprawdziliśmy, no dobra. Ups. Ale tu byliśmy, pamiętacie? Tam wtedy przyszliśmy Max Payne'em. No, dobra. To jest, no właśnie, to jest ten niby dom strachów. Ja był naprawdę bardzo straszny. Tak epicko straszny. No dziękuję. Zawsze fajnie tak. O kurwę. Jezu. No. No Jezu! No mówię, jakoś się zaciąłem przez chwilę. Dobra. <sighs> Myślę, że tutaj trzeba tak bardziej zrobić to trochę pokryjowo, bez sensu. Trochę tak jakby uważać i na szybkość to robić, czyli... Oż kurwa. No wybuchaj. Dziękuję. Ach. Biegnij. To jest przesadzone. O. No tak. Turu, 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 turu. Przecież teraz to mi tak łatwo idzie, bo ja wszystko pamiętam, co jak było. Jaki hardcore. Ale jak grałem w to za... Kurwa mać. Ale grałem w to za pierwszym razem, to naprawdę setki razy ginąłem. Tak nie jest takie łatwe. Dobra. I woda. Puch. Dobra, było lekkie cięcie. Dla was to było kilka sekund, ale dla mnie to było kilka godzin. Mama weszła mi do pokoju i jakąś nie chciała wyjść. Dobra. Więc teraz użyjemy tych zraszaczy, by ugasić ogień. To było bardzo no, przebiegłe. Ale tutaj, dobra, w sumie co nam napiszemy. No a co tam, nic tam się nie stanie. O kurwa, ale jebło. Dobra. Powiedzmy, że nie wiedziałem, że tak się stanie, dobra. Trzeba najpierw wyłączyć zasilanie. W tej sprawie idziemy tutaj.
Kurwa. Co to było? No i bardzo skomplikowane. No ale to awaryjne zasilanie chyba się włączyło. No to już nie nas interesuje. Dobra. Przebiegły plan dobiegł końca. Udało nam się tą strasznie skomplikowaną pułapkę przejść. Ale okej. I teraz jest... What the fuck?
Vlad had terminated Vinny's tragicomic existence with the push of a button.
Żeśmy się męczyli nad tym, żeby go...
Poor guy.
No, uwolnić, a on nie jest, wybuch sobie. Co tam? Po co tam? Cała ta misja poprzednia poszła się walić. Ale dobra. Jakiś kutafon i tak postanowił sobie wybuchnąć. Wow, Max Payne dostał w pizdę.
She found me where Vlad had left me, lying in a pool of blood on her floor.
Dobra. Jak mi się wydaje, że powoli zbliżamy się do końca. Jeśli dobrze pamiętam. Dobra, teraz będzie filmik. I ja wam... Tak, będzie na pewno filmik. I ja wam go zostawię. Bo wyjaśnił dużo rzeczy, powiedzmy. Znaczy, może nie wiem, czy wyjaśnił, po prostu fajny był. Mi się osobiście podobał. Kurde. Już, dobra.
Stay with it, and you can live a lifetime in a split second.
Nie wiem, jak się Max Payne tu znalazł. Chyba że w poprzedniej misji tu wszedł.
Besides, a gentleman always avenges the insults done to his women.
To jest cały szef tego, znaczy go musimy pokonać.
You did kill Winterson.
I osobiście nie wiem, jak to jest możliwe, że dostał w głowę, jeśli dobrze widziałem, to w skroń. I on to przeżył. O nie, znowu sen.
In the dream, I was an invisible ghost, hovering outside my body.
Jak ja nie lubię snów w Minecraft, no, Max Payne'ie.
Detective Payne, boss is already here, waiting for you inside.
To jest takie,
Hope you haven't had your lunch yet.
kurwa, jak po dobrym haju, nie?
Bad.
A ten frajer nie żyje.
You're the only one who can solve
Co mu do tego?
Bullet in the head.
O.
The killer's looking for an answer, but he's looking for it in the wrong place.
Widzimy ścianę. Tak. I teraz jest rozwiązana cała zagadka. Ty. No to ja.
The suspect is ready You should hurry, Payne, or you'll miss him.
What the fuck? Naprawdę ma te sny, jakby chuj wie co on robił.
NYPD, drop the gun.
What are you gonna do about it now?
Nie wyciągać ćpał, nie?
Something.
Już to chyba było... O ty frajerze. Ty widzieliście? Ale kutafon. Było chyba w pierwszej części, że on nie śpi kilka dni, tylko ciągle na kawie, nie? Fajnie, że przez 3 dni by na kawie wyrobił. Ale frajer. Dobra, fajnie, żeby przez 3 dni na kawie wyrobił. No gin. Na pewno bierze jakąś, wiesz, dopalacze, nie? O, bez czasu, dobra.
No, trochę się zamuliłem, ale cóż. Tu mają zrobić coś, to ma być coś na podstawie labiryntu, bo chyba wszędzie można wejść. Nie? No, gdzieś tu było na podstawie no. A, bardzo ładny dach. Coś na podstawie labiryntu. Nie? Kurde. Byłem przekonany, że tu zawsze w każde drzwi było można wejść. To było na podstawie labiryntu. Ale chyba nie, powtarzam się. Chyba z kilkaset razy powiedziałem labiryntu. Czekajcie. No. Jesteś na podstawie labiryntu. Ale w sumie w nim chodzi o to, żeby ciągle iść prosto. Bardzo skomplikowane. No, bardzo. Dobra. No, więc chyba następna misja będzie ostatnią misją, czyli to będzie mniej więcej...
Max, come on.
Wow, ciemność. Czyli to będzie mniej więcej koniec.
Time to wake up.
Ale właśnie tak myślałem, wszyscy mi mówili, <clears throat> znaczy wszyscy, tak wiecie, to na internecie się tam znaczy pooglądała, bo kolega mówił, że żeby, no, że na początek zawsze jest lepiej grę, którą znasz bardzo dobrze, nie?
But Payne, the bullet in my head brought me to you.
Ale tak w sumie dla mnie mi się wydaje, że to nie jest do końca prawdą. No bo ponieważ, nie wiem, dobra, znam tą grę, no ale nie mam o czym mówić, jak się z nią trudzę, nie wiem, moich rozmyśleń na temat tej gry, jak to przejść, bo ponieważ wszystko wiem. A co ja mam tu dużo mówić? O, Max Payne dostał kulką w łeb i jest czerwony, okej. O, fajnie.
Showtime.
I'll go down first. Cover me from here.
Czekajcie. Dobra, bo jest troszkę późno i... A wiecie, tak nagrywać to trzeba gadać i trochę tatę obudziłem. O, zjebał się. Dobra. Na czym to ja skończyłem? No, że mówią, że to jest lepiej, jak się zna daną grę, ale dla mnie to jest trochę nie do końca prawdą, ponieważ iż to właśnie o to cały headzie nie mam o czym gadać. O, ale go zabiłem. I to było piękne, chyba wszyscy widzieli, gdzie ona go strzeliła. Twórcy tej gry naprawdę postarali się. Dobra. O. Kurwa. Tu wybucha, tam je strzelają. Boże, jaka rozruba. Wszystko się wali, oni mnie strzelają, no frajerze. Jesteś. Tu, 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 tu. Dobra. Gin, frajerze. No to jest teraz bardzo fajne, bo to jest tutaj. O nie, nie wpuszczą mnie. I wysadzą te wszystkie kolumny. A nie, chyba muszę będę strzelać. Nie, sami się wysadzą. No wysadzaj się.
No. O, to się stało. Dobra, nie wiem. O, ale lag. Przepraszam, co się dzieje? Dobra, nie wiem. Jak mnie odlaguje, to Dobra, jestem. Odlagował. Chyba Fraps mi... O Jezu. Chyba Fraps mi tak zlagował. Gin, frajerze. Poch, poch, poch. O tu. No. Lubię, jak coś wybucha w tej grze. Ale ładnie wyjebało. No nie, ten moment jest chujowy. Ja zaraz ginę.
Max, hold on.
O.
I'll climb down.
No, stay there.
A to ona była dobra.
I'll take the first floor. You take the second.
Nieważne. Ale widzisz, jak ładnie się zjebał z góry, nie?
I'm not sure I can.
Incoming!
Dobra, pogadaliście już sobie. Szkoda mi czasu. Ale fajna broń, a za karabin M4. A te beczki, one fajnie wybuchają, czekaj. Jak się strzeli w nie. Zapiszę, bo... Mi zapisał, wybuchnął i... A nie, tu one są takie lasery od nich idą. To one będą niedługo już chyba, jeśli się nie mylę. Dobra. Nie lubię. No i zajebiście. O Boże. Dobra, no to jeszcze raz. Coś się zaciąłem, przepraszam was. Ależ miałem do tego powód. Tak, zamuliłem się. Ten powód odpowiada za wszystko. Kurwa, ktoś do mnie strzela. Tak, strzela do mnie ciągle. Ej, lubię, jak ktoś do mnie strzela. Lol, a to było piękne. Kurwa, znowu ktoś do mnie strzela. Nie wiem, że tu zaraz wyjdą. O, Mona. No frajerzy, ona was zastrzeli, Boże, mi szkoda HP. I apteczek. Kurwa. <laughs> A, to było, dobra, zapiszę sobie.
Working way deeper into the building.
A co mi tam? Przecież mogę.
Look for Woden or Vlad.
Dobra.
All right.
W ogóle to... Już kurwa, nie trafiłem. Dobra. No, Ja tak nie chciałem tego zrobić.
Get deeper into the building and look for Woden or Vlad.
To było niechcący. Dobra. Jeszcze raz. Ale jesteście cioty. Nikt nie ma szans ze mną. O kur... Aaaa! Cholera.
Get deeper into the building and look for Woden or Vlad.
No fajnie, w sumie nie wiem co oni... Kamizelki kuloodporne mają teraz jakiś lepszy ten. No granaty. Odbijają. Ło! To było hardkorowe. Tak wiecie, w ostatniej chwili, nie? Już lubiłem, to tak zajebiście zawsze wygląda. Kurwa, zapatrzałem się. Dobra. Nie wiem, czy was zanudzać ciągle tym samym, jak tam dochodzę i ginę. Wow. Ole fail, Boże, aż nie wierzę w to, nie. Dobra. Dojdę tam, to powrócę. Siemanko, jestem z powrotem. Noż kurwa, to se pobyłem, nie? Zapisałem tu chociaż? Jaki? Dobra, powiedzmy, że zapisałem. Kurwa mać, no. Czemu ja ciągle muszę ginąć? Jakiś dar wrodzony? Nie wiem. Dobra. Noż kurwa. To już jest przesada. Czemu tak umierać, to już jest naprawdę chamskie. Się boję stąd wyjść. Ucieczka! Buf. To jest fajnie, że ten stół mnie wtedy zabił. No w końcu. O, jeszcze ten do mnie strzela. O. Jezu, to jest hardcore. Nie, wiecie, ja przejdę to pomieszczenie i wrócę do was, bo to chyba nie ma większego sensu.